Halo studio, studio, słyszycie mnie?
Siemaneczko.
Czekaj, idę po telefon, żeby odmierzyć czas, bo musimy się zmieścić w jak najmniejszym czasie.
5 minut, 6.
O, czekaj. Mam telefon, gdzie jest stoper jakiś.
6, 5 minut dawaj.
Zegar. No nie, bo to będzie się renderować tydzień. Stoper.
Kurwa, na chuj dawałeś 8K, ja pierdolę.
<laughs> Żeby była jak najlepsza jakość.
No ale jak to na to patrzy tak naprawdę?
<laughs> Nie wiem. Dobra, zacząłem już teraz, więc witajcie. Dzien dobry w dzisiejszym odcinku Dzien dobry TVN. Opowiemy o nowym filmie, który wyszedł dzisiaj o 9:00.
El Camino
El Camino.
opowiada o samochodzie.
Breaking Bad mowie. No, taka ciekawostka. Nazwa filmu El Camino to jest samochód. Nie
Ja wam wyślę zdjęcie, patrzę na...
wiem, czy uda nam się
Ja kupiłem sobie.
El Camino. O, proszę bardzo. Zapisz grafikę jako. Pokażemy wam.
Wyślę, ja ci wyślę, ja ci wyślę, ja samochód.
Mam nadzieję, że montażysta wmontuje to do filmu. Ten samochód pokażę wam.
Masz, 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 to jest El Camino.
Tak, ten sam właśnie pobrałem. Dobra, słuchaj. Opowiedzmy coś o tym filmie. Jak on się zaczął?
To ja powiem.
Jak on się skończył?
Ja.
Opowiadaj.
A więc główna fabuła zaczyna się w North Yankton
No, była zima, była zima. Było zimno. Oj, było zimno.
około 2004 roku.
No,
Michael Talmey oraz Trevor Phillips wraz ze swoim znajomym Bradem napadają na lokalny bank. Zgarnięcie łupu na zewnątrz czeka oddział policji.
dokładnie, dokładnie tak było.
Któremu udaje się dojść do samochodu i rozpocząć pościg. Jeden ten kończy się zdarzeniem pociągiem.
A mijał nas traktor. W filmie głównych bohaterów minął traktor.
Aha, i wtedy jechaliśmy pierwszy raz El Camino.
No, to był pierwszy raz El Camino. Ogółem możemy wam powiedzieć, że film to tak jakby kontynuacja serialu Breaking Bad.
Breaking Bad.
Tak.
Bo tam było tak, że tam się skończyło tak, że oni się rozbili i musieli napaść na bank, bo nie mieli kasy.
No. No, ciężkie czasy. No.
Ciężkie czasy. Dobra, no, następnie, czekaj.
A, i jeszcze film nie jest rasistowski, bo w filmie był czarnuch,
Czarnoskóry.
<laughs> był czarnoskóry mężczyzna.
Był
Nazywał się Franklin, tak jak ten żółw z bajek. <laughs>
Dobra, jazda dalej.
No.
Bohaterowie cudem przeżywają kolizję, ale na miejscu zdarzenia czekają na nich agenci federalni. I tutaj był Hank.
Dokładnie tak.
Taki Hank.
No.
On później
Taki łysy był. Łysy był.
Wesley Cola.
<laughs> No, ale on umarł, on umarł, on umarł.
On umarł przez Michaela Townleya.
No, i go zabili, zabili.
I później Jesse Franklin Clinton Pinkman.
No.
Dobra, już czekaj. To w następnej akcji przenosi się do miasta Los Santos.
Bruce. Los Santos, no.
I tutaj nasza główna postać, czyli Jesse Pinkman, Franklin i ma tego
No. Spotkała tego kolegę swojego,
Lamara i to był Skinny Pete.
Lomara, który, no.
No.
Możemy wam powiedzieć ciekawostkę, bo dostaliśmy od studia Netflix filmy po polsku, że
No właśnie.
ten Lamar to tak naprawdę była odzwierciedlenie postaci Michaela Jacksona w filmie po prostu.
Tam był jeszcze taki wysoki, ja go mogę pokazać. O, kolega Jesse Pinkman.
Taki on się nazywał tak brzydko, tak niemiło, że trudno zapamiętać. Jeszcze ten czapkarz, co on miał czapkę taką.
No to był Skinny Pete.
No, no.
Był trochę petem, nie lubię go.
Ja go lubiałem bardziej niż tego drugiego, tego wiewióra, czy jak, co, nie wiem.
No on miał czy jakoś tak, nie wiem, dziwny chłop, dziwny chłop.
Ja go tak nie lubiłem, on taki jest, nie wiem, przyćpany trochę.
Proszę, to jest kolega Jesse'ego.
Lekko przyćpany. No, mam nadzieję, że montażysta wklei to do filmu. Tu, na ekran.
Dobra, dalej z fabułą lecimy. Gdzie byłem? Następnie coś tam, coś tam. Z rodziną w Los Santos i to jest Hank oczywiście.
No. A i...
Bo oni mają dwa imiona, w polskiej wersji mają Hank, w angielskiej mają Michael.
No tak się zdarza.
Nie, to Walter, przepraszam, Walter to Michael.
Walter White, Walter White, Walter White. Dokładnie.
I rodzina De Santa, Amanda De Santa, właściciel Amanda Townley, żona Michaela oraz Jima Tinego, to jest ta.
No i moje smutki leczy forsa. Nie wiem, ile to jeszcze potrwa.
Ogarnij się tu reportaż.
<laughs> Przepraszam. Przepraszam. No.
Nagrywamy. I
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Dennis Clinton to jest ta ciocia Franklina. Steven Haynes to jest kolega tego Hanka. Dobra, ja ci może tu scenariusz cały. Aha, za długa wiadomość.
Komputera? Dobra, teraz wam powiem wszystko o... Teraz wam w skrócie powiem, czym jest El Camino. El Camino w skrócie na angielski język GTA 6. Komputerowy film należący do serii Breaking Bad został wydany na konsolę PlayStation 3, Xbox One, Netflix. Czemu się wyciszyłeś?
Bo coś przemyślał.
11 października 2021 roku przez przedsiębiorstwo Netflix Games i akcja gry została umiejscowiona w fikcyjnym mieście Los Angeles, New York Town oraz w terenach pozamiejskich nazwanych tam Walter White i takich tam. I w stanie tym, no. I stworzonych na podstawie miasta tam. I 10 czerwca 2001 roku ujawniono komputer osobisty. I tam zawsze niszczyli telefony po każdej rozmowie, bo jeszcze nie było takich telefonów, których nie trzeba było niszczyć, okej? Byli <laughs> po prostu handlarzami mety niebieskiej, więc nie wiedzieli, że istnieją telefony. <laughs> Nie wiedzieli, że istnieją telefony, których nie trzeba niszczyć po każdej rozmowie, okej? I Walter White umiera. Jesse Pinkman na Alaskę pojechał.
Na Alaskę poleciał.
Pojechał.
Ja pierdolę. Ja chyba...
Nie? Więc to na tyle w dzisiejszym Dzień Dobry VTN.
Mordeczki, jeśli wam się bardzo film podobał, zostawcie łapeczkę w górę oraz zostawcie subika na moim kanale oraz komentarz.
Zostawcie komentarz, napiszcie Kamilek06 górą i zostawcie suba na LOLXDF22.
Pamiętajcie, kurwa. Pamiętajcie.
Sub, komentarz, dzwoneczek, łapeczka w górę.
Cicho, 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 cicho. Pamiętajcie, hashtag, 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 hashtag Walter White.
Nie, hashtag Jesse uciekł na Alaskę, żeby każdy wiedział o tym.
Walter White umiera, dobra.
Żeby nawet każdy, który nie oglądał tego filmu, wiedział, że Jesse Pinkman wziął hajs i na Alaskę uciekł.
Ja pamiętam to.
Mam nadzieję, że będzie kontynuacja tego filmu. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku Dzien dobry TVN.
Dobra.